Witajcie na WegeTubie. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak przetrwać okres jesienno-zimowy w zdrowiu. Zaczynamy. Okres jesienno-zimowy to naprawdę e, trudny okres z powodu właśnie częstych infekcji, chorób, które nas e, trapią. E, I chciałbym Wam powiedzieć właśnie, jak możemy w taki naturalny sposób e, pomóc organizmowi e, i przygotować się właśnie na, e, na to, żeby tych e, infekcji tak bardzo i tak szybko nie łapać. Głównym e, powodem e, jest niestety złe przygotowanie się w trakcie okresu letniego. Lato tak naprawdę mamy dużo energii yang, czyli takiej gorącej, która wychodzi na zewnątrz i wydaje nam się, że jedzenie, które powinniśmy jeść, to są właśnie takie bardzo surowe rzeczy, które są bardzo jinowe, czyli zimne, ochładzające, sałatki, kefiry, chłodniki, soki. Wtedy też dużo osób robi diety właśnie na sokach warzywno-owocowych i to niestety zbytnio potrafi wychłodzić organizm. Nam się wydaje, że właśnie organizm potrzebuje takiej bardzo surowej diety, natomiast powinniśmy się skupiać właśnie w tym okresie na takim balansie. Natomiast bazą nadal jedzenia powinny być posiłki gotowane, posiłki pieczone, ponieważ one wprowadzają i trzymają tą energię ciepła w organizmie i w momencie, kiedy przychodzi jesień, przychodzi chłodniejsza temperatura, nasz organizm po prostu nie wychładza się i nie brakuje mu tej pozytywnej, ciepłej energii yang. Dlatego pamiętajcie, jesteśmy w trakcie jesieni, żeby w lato już przygotowywać się na ten okres jesienno-zimowy, jeść ciepłe posiłki, starać się je, pić ciepłe napoje, nie zimną wodę, na pewno nie lodowatą, unikać lodu, z lodami też nie przesadzać, ponieważ to pozbawia nas tej ważnej energii, która będzie potrzebna w jeś podczas jesieni i zimy. Jak już jesteśmy w trakcie jesieni, jest kilka rzeczy, które możemy zrobić, jeżeli chodzi o dietę, która nam pomoże. To jest na pewno jedzenie właśnie ciepłych, gotowanych posiłków, bazujących na tej grupie energetycznej ziemi i metalu, ponieważ potrzebujemy jedzenie, które jest ciepłe, słodkie, ocieplające. Używajmy przypraw takich jak imbir czy kurkuma, ponieważ one, one rozgrzewają i pozwalają, czy goździki. To są wszystkie te elementy z grupy metalu, które pozwalają nam zachować ciepło w organizmie. Dlatego gotujmy dużo jedzenia, nie jedzmy już praktycznie surowych rzeczy, szczególnie na noc, na wieczór. Pijmy ciepłe napoje, rozgrzewające herbaty, napary. Unikajmy takich bardzo osłabiających napoi jak dużo kawy czy czarnej herbaty. Także jesień i zima to jest moment, kiedy, kiedy yin, czyli ta energia Negatywna, zimna, wilgotna próbuje wydostać się na zewnątrz, także na zewnątrz jest dość chłodno i musimy uważać, żeby po prostu się nie przesuszyć, żeby nie stracić bardzo ważnych płynów w organizmie, dlatego jedzmy ciepło, róbmy sobie kompoty z sezonowych owoców, takie jak właśnie gruszki, jabłka, gotując je i pijąc takie, takie kompoty właśnie na ciepło. Teraz opowiem Wam o kilku takich recepturach, rzeczach, które możecie zrobić dla swojego ciała właśnie w okresie jesienno-zimowym. Pierwsze to jest inhalacje oraz moczenie stóp w ciepłym płynie, takim czterdziestu siedmiu do pięćdziesięciu stopniowym. Gotujemy po prostu wcześniej jałowiec, imbir, tymianek oraz majeranek przez dziesięć do piętnastu minut i odcedzamy i później takim płynem właśnie moczymy stopy do czterdziestu pięciu minut. Możemy w tym samym czasie dokładnie taką samą miksturą inhalować się tak, żeby jeszcze przed samym snem właśnie wchłonąć te zioła, te właściwości. Kolejną ważną informacją jest to, że właśnie w tym okresie wątroba e, potrzebuje e, czasu na regenerację. E, Cykl dobowy właśnie e, wyznacza nam między dwudziestą pierwszą a dwudziestą trzecią czas, kiedy wątroba może się zregenerować i jest bardzo ważne, żebyśmy już właśnie w tych godzinach między dwudziestą pierwszą a dwudziestą trzecią byli w pozycji leżącej albo półleżącej. Czyli jeżeli musimy na przykład popracować na komputerze i coś, coś jeszcze zrobić w domu, nie róbmy tego po prostu w pozycji siedzącej, tylko przenieśmy się na, na kanapę, do łóżka i w takiej pozycji półleżącej róbmy właśnie tą pracę. Też jest bardzo ważne, żeby właśnie zachowywać jak najwięcej siły i energii, żeby mieć dobry cykl dobowy, żeby dobrze odpocząć, mieć wystarczająco snu, nie iść właśnie do łóżka zbyt późno, nie wychodzić też zbytnio już jakby towarzysko wieczorami. Oczywiście wiadomo, weekendy zdarzają się, więc nie musimy tego tak brać stuprocentowo, ale wtedy, kiedy możemy, odpoczywajmy. Idźmy spać po prostu wcześniej, wysypiajmy się, nie przemęczajmy się, bo to po prostu wyczerpuje i tak słaby organizm w okresie jesienno-zimowym. Kolejną recepturą, która na pewno Wam dużo pomoże, to jest rozgrzewanie brzucha i nerek. Zagrzewamy na przykład na patelni albo w piecu ryż, ziarna fasoli mung oraz grube ziarna soli. Jak już są takie naprawdę ciepłe i rozgrzane, pakujemy do woreczka na przykład lnianego czy materiałowego i robimy takie okłady czy na brzuch, czy na nerki przez około dziesięć do piętnastu minut. To też bardzo dużo pomoże. Kolejny dobry tip to jest guasza. Guasza to jest takie łyżeczkowanie. Jest dużo informacji w internecie, więc możecie znaleźć już receptury i jakby sposoby, jak dokładnie łyżeczkować ciało. Robimy to wtedy, kiedy Dopiero co zaziębimy się, nie kiedy już choroba się rozwinie i gorączkujemy. Także przez te pierwsze trzy dni zaziębiliśmy się, zmoczył nas deszcz, byliśmy gdzieś w śniegu i naprawdę czujemy, że, że po prostu przechłodziliśmy organizm. Dlatego dobrze przez te pierwsze trzy dni połyżeczkować ciało. Nazywa się to głasza, także znajdźcie to w internecie, jest to bardzo prosta technika. Kolejnym elementem to jest używanie dużej dawki witaminy C. Jest to dość kontrowersyjne, ponieważ naprawdę potrafi zadziałać, szczególnie w tej pierwszej fazie, kiedy się przeziębiamy, kiedy wchodzi jakiś patogen do organizmu, ale naprawdę musimy dokładnie wiedzieć, czy chorujemy z powodu bakteryjnego czy wirusowego. Jeżeli bakteryjnego, absolutnie nie możemy używać dużych dawek witaminy C. Natomiast jeżeli wiemy, że jest to, że powodem jest wirus, wtedy możemy na samym początku e, wspomóc się takimi uderzeniowymi dawkami kilkumilogramowymi e, w ciągu dnia właśnie witaminy C. Ostatnim sposobem, o którym Wam chcę powiedzieć, to są tinktury. E, Tonizujemy, czyli wzmacniamy pewne funkcje organizmu. Te trzy tinktury wzmacniają trzy funkcje. Jedna jest wzmacniająca e, cyrkulację krwi, druga wzmacnia krew i trzecia wzmacnia system trawienny. Dokładne opisy tych tinktur z gramaturami, z tym, jak to powinniśmy przygotować, znajdziecie w opisie. Także nie będę Wam teraz tłumaczył, bo i tak to jest dość długi proces, ale dokładne receptury znajdziecie w opisie. Pamiętajcie, aby nie traktować jesienno-zimowych infekcji tylko i wyłącznie w aspekcie takim czasowym, że to one się pojawiają i możemy o tym zapomnieć. Tradycyjna medycyna chińska uczy nas właśnie tego cyklu i dobowego, i letniego, tego jak zmienia się nasze, nasz organizm, funkcje poszczególnych organów wedle zmiany okresów jesieni, zimy, wiosny, lata. Spójrzmy na organizm bardzo holistycznie, tak ogólnie, zobaczmy jakie i zrozummy po prostu mechanizmy, które nami kierują i po prostu przygotujmy się do takiego życia po prostu w pełnym cyklu. Odpoczywajmy, dawajmy organizmowi właśnie czas, żeby jesienią i zimą odpoczął, zebrał siły. Latem i wiosną wychodźmy na zewnątrz, bawmy się, spędzajmy czas z przyjaciółmi, ponieważ ta energia jest bardzo nam potrzebna. Natomiast jesień i zima to jest okres do wyciszenia, do wejścia w siebie, do odpoczęcia, do zgromadzenia sił. Miejcie naprawdę swój organizm w poszanowaniu, e, kochajcie siebie, e, swój organizm, dawajcie sobie to, co on potrzebuje. Nie wymagajcie od organizmu więcej niż może po prostu e, zrobić. Mam nadzieję, że podobała Wam się ta pogadanka dzisiejsza. Jeżeli Jeżeli tak, miałbym do Was ogromną prośbę. Całą tą informację i zresztą kierunek mojego otwarcia się na gotowanie według pięciu elementów oraz tradycyjną medycynę zawdzięczam mojej bliskiej koleżance Jagodzie Świętosławie Bożek. Ona naprawdę poświęca ogromną ilość czasu i środków, żeby kształcić się, żeby potem pomagać innym swoją wiedzą. Teraz zbiera pieniądze na bardzo ważny wyjazd edukacyjny do, do Chin, żeby uczyć się dalej medycyny chińskiej. W opisie link właśnie do, do tej zbiórki. Pomóżcie jej pojechać i zdobyć jeszcze więcej wiedzy. Jeżeli możecie, zszerujcie tą zbiórkę. Nawet pięć złotych od każdego z Was potrafi dużo zrobić. Pamiętajcie o tym, łapki w górę, komentarze i subskrybujcie kanał tak, aby być na bieżąco z kolejnymi przepisami czy też informacjami z mojej strony. Cześć! Dzisiaj rozmawialiśmy o tym, jak przygotować się na okres jesienno-zimowy, jak poradzić sobie z infekcjami, natomiast inne pogadanki znajdziecie na przykład tutaj.